Gdyby ten podcast miał być rolką na Instagramie, to zapewne rozpocząłby się tak. Pewność siebie nie czeka, buduje się ją przez działanie. Zostań do końca i zobacz, jak każdy mały krok może odmienić Twoje życie. A teraz weź kartkę i długopis i zapisz najważniejsze zdanie tego podcastu. Pewność siebie jest jak mięsień. Buduje się ją przez działanie. Witaj w kolejnym odcinku mojego podcastu Ciao Bella Vita, w którym porozmawiamy o życiu pełnym odważnych decyzji. Dla mnie wychodzenie ze strefy komfortu to jak cardio. Nieustanne ćwiczenie, które buduje siłę, charakter i pewność siebie. Jeszcze w drugiej klasie liceum, tuż po skończeniu 18 roku życia, gdy większość moich znajomych odpoczywała przed klasą maturalną, ja wybrałam zupełnie inną ścieżkę. Zamiast leniuchować, spędziłam wakacje w Anglii, pracując w fabryce ciastek. Wtedy, kiedy skończyłam 18 rok życia, pomyślałam i chciałam udowodnić sobie i innym, że jestem na tyle dorosła, że mogę już zarabiać swoje pieniądze. To właśnie wtedy też zrozumiałam, że inicjatywa i odwaga otwierają drzwi do niespodziewanych możliwości. Nie były to jednak moje pierwsze kroki ku przedsiębiorczości, bo swoje pierwsze pieniądze zarobiłam w wieku, uwaga, 7 lat. Pamiętam, kiedy mama kupiła mi flamastry z pieczątkami, a koledzy i koleżanki z klasy nie mogli oprzeć się pokusie ich użycia. Stworzyłam więc cennik 10 groszy za pieczątkę. I w ten oto sposób zarobiłam swoje pierwsze złoty 80, które wydałam na przekąski w szkolnym sklepiku. Do tej pory pamiętam wzrok mojej mamy, kiedy powiedziałam jej: mamo, ja dzisiaj w szkole zarobiłam złoty 80. Wracając do oblanych egzaminów. Kiedy nie dostałam się do szkoły teatralnej w Polsce, postanowiłam zebrać cały swój dorobek w dwie 25-kilogramowe walizki i Ryanairem przewiozłam je do Paryża, by podjąć wyzwanie nauki w szkole aktorskiej na rok. Kiedy o tym opowiadam, mam przed sobą siebie ważącą 47 kg z dwiema walizkami, które przewyższały moją wagę. I myślę sobie, do kobiety, którą byłam, kocham cię. Do kobiety, którą jestem, jestem z ciebie dumna. Do kobiety, którą będę, ekscytuję się tobą. Podjęłam wtedy wyzwanie nauki w szkole aktorskiej na rok. Miałam wtedy 21 lat. Byłam sama, bez znajomych, bez żadnych kontaktów, bez rodziny i przez pierwsze półtorej miesiąca mieszkałam w hostelu, bo nie mogłam znaleźć mieszkania. Kto z Was, słuchających mnie teraz, choć raz miał do czynienia z francuską biurokracją, wie, o czym mówię. Aby założyć konto w banku, musiałam jedyne 13 razy udać się do placówki i podać numer protezy mojego prapradziadka i odciski palców mojej babci. Pomimo tego, ten okres mojego życia wcale nie nauczył mnie cierpliwości. Ale to był jeden z najbardziej wymagających, ale też najwspanialszych rozdziałów mojego życia, pełen niepewności, ale i niezapomnianych doświadczeń, o których jeszcze nie raz Wam opowiem. Zanim wyruszyłam do Paryża, znów wróciłam do Anglii, by pracować i zarobić na swoje utrzymanie. A kiedy w 2015 roku zdecydowałam się na skok ze spadochronem w tandemie, wiedziałam, że to dopiero początek, bo 3 dni później podjęłam kolejną, odważną decyzję, zapisałam się na kurs spadochronowy i zaczęłam skakać sama. Wykonałam 5 skoków. Myślę, że z czasem stajemy się dużo mądrzejsi, bo do dziś zastanawiam się, skąd miałam tyle odwagi w tamtym czasie. Ale to nie jest podcast o mnie, to podcast dla Ciebie. I chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że każda odważna decyzja, nawet ta najmniejsza, przybliża nas do prawdziwej wolności, spełnienia i buduje autentyczną pewność siebie. Mam nadzieję, że znajdziesz dziś inspirację, by wyjść poza granice strefy komfortu i napisać własną, niepowtarzalną historię. Jeśli chcesz być zauważona, pokazuj prawdę. Jeśli chcesz inspirować innych, mów swoim głosem. Za każdym razem, gdy próbujesz odtworzyć czyjś styl lub strategię, tracisz siebie. Nie da się skopiować czyjejś drogi i pójść na skróty. Ludzie szukają dzisiaj prawdy, a nie kolejnej kalki. Prawda jest tym, co nas wyróżnia, tym, co pozwala ludziom nam zaufać. Prawda przychodzi, gdy działasz w zgodzie ze sobą, a nie z cudzym scenariuszem, bo jaki piękny by on nie był, zawsze będzie cudzy. Nie ma jednej strategii, bo każda z nas jest inna. To zdanie nieustannie powtarzam na mentoringach, które prowadzę. Kalki są jak maski. Na pierwszy rzut oka mogą wyglądać dobrze, ale brak w nich życia i energii, emocji, głębi. Zdejmij więc maskę i przestań szukać inspiracji na zewnątrz. Czas napisać swoją własną, niepowtarzalną historię. Jak już wiesz, wychodzenie ze strefy komfortu to moje cardio. Ale to nie oznacza, że odważne decyzje przychodzą mi z łatwością. Jesteśmy bowiem stworzeni przede wszystkim po to, by przetrwać, a niekoniecznie po to, by się rozwijać. Nasz układ nerwowy zawsze będzie ciągnął nas w kierunku tego, co jest dla nas znane i bezpieczne. Do utartych schematów, pierwotnych ran, utrwalonych mechanizmów obronnych, starych nawyków myślowych i zachowań, nawet jeśli one nam nie służą.
To przecież znamy je na pamięć. Z kolei gadzia część naszego mózgu, która za wszelką cenę będzie trzymać nas w strefie komfortu, w tym co jest znane, nawet jeśli to dla nas toksyczne, będzie robiła wszystko, by powstrzymać nas przed zmianą. Bo każde nowe działanie to dla gadziej części mózgu potencjalnie coś, co oznacza śmierć. Zmiana równa się niebezpieczeństwo. Jeśli zauważasz u siebie strach przed zmianą, to mam dobrą wiadomość. Wszystko z tobą w porządku. Prawdopodobnie jesteś człowiekiem. Kiedy podejmujesz odważne decyzje, rzadko kiedy odczujesz czystą ekscytację. Emocje, które towarzyszą takim momentom, są zazwyczaj złożone. Ekscytacja zwykle przeplata się ze strachem. Ten strach nie oznacza, że coś jest nie tak. Wręcz przeciwnie. Pokazuje, że stawiasz czoła nieznanemu i przekraczasz granice swojej strefy komfortu. To właśnie ta mieszanka emocji jest dowodem na to, że jesteś w trakcie prawdziwej transformacji, gotowa na rozwój i odkrywanie nowych możliwości. Bój się i rób. Boję się, ale robię. Boję się, dlatego robię. Kiedy decydujesz się działać mimo lęku, otwierasz drzwi do prawdziwych przełomów i skoków kwantowych w Twoim życiu. To właśnie przekraczanie granic, gdzie strach miesza się z determinacją, umożliwia nam odkrywanie nowych, niespotykanych dotąd możliwości. Każdy krok podjęty mimo obaw jest dowodem, że Twoja odwaga potrafi przełamać wszelkie bariery, zmieniając życie na lepsze. Pamiętaj, to właśnie w obliczu strachu rodzi się siła, która przenosi Cię na zupełnie inny poziom. 5 lat temu, gdy zaczynałam swoją przygodę jako przedsiębiorczyni, zdecydowałam się wsiąść do pociągu, który podjeżdża tylko raz, jak mawia Jacek Walkiewicz. Wybrałam się na kameralny wyjazd do USA, z Warszawy przez Chicago i Denver aż do Salt Lake City, inwestując w to moje ostatnie $300. Ta podróż stała się przełomowym momentem mojej transformacji i dowodem na to, że kiedy podejmujemy odważne decyzje, życie zaczyna rozkładać przed nami czerwony dywan możliwości. Dzięki temu doświadczeniu odkryłam, że każdy krok poza strefą komfortu otwiera drzwi do nowych, niespodziewanych przestrzeni, które zmieniają nas na zawsze. Moje ostatnie wydane $300 na ten wyjazd w perspektywie kilku kolejnych lat pozwoliło mi zarobić o co najmniej 3 zera więcej. Choć to nie najlepsza nagroda. Ta, której nie zamieniłabym na nic innego, to jest ten identity shift. To kim się stałam podczas tej podróży zwanej dalej biznesem.
Inwestując w różnego rodzaju przestrzenie, kursy, mentoringi, wydarzenia, mastermindy, tak naprawdę nie kupujemy dostępu do materiałów, spotkań czy narzędzi. Kupujemy transformację, kupujemy nowe spojrzenie na siebie i swoje możliwości. Kupujemy zmianę sposobu myślenia, przełomy, które zmieniają naszą rzeczywistość. Bo każda inwestycja w rozwój to otwieranie drzwi do nowych szans, do innych poziomów działania, do życia, które do tej pory było poza naszym zasięgiem. Nie dlatego, że nie było to możliwe, ale dlatego, że jeszcze nie byliśmy na nie gotowi. Inwestując w siebie, przyspieszamy naszą transformację i otwieramy się na przyszłość, jakiej nawet nie byliśmy w stanie sobie wyobrazić. Inwestycja w rozwój więc to nie jest wydatek. To decyzja o tym, kim się stajemy. Bo nie osiągamy nowych rezultatów, pozostając tacy sami. Jeśli chcesz innego życia, musisz stać się osobą, która to życie prowadzi. To oznacza, że czasem będziesz musiała zostawić stare przekonania, nawyki, sposób myślenia, który już ci nie służy. Znasz to zdanie? Twoje nowe życie będzie cię kosztowało twoje stare życie. Każda odważna decyzja, którą podejmujesz, to nie tylko kolejny krok. To akt stawania się nową wersją siebie. To moment, w którym przestajesz działać jak osoba, którą byłaś do tej pory, a zaczynasz myśleć, wybierać i funkcjonować jak ta, którą chcesz się stać. Zmiana tożsamości, po angielsku identity shift, nie dzieje się w teorii, dzieje się w działaniu. W chwili, gdy mimo strachu mówisz tak nowym możliwościom. Bo to nie okoliczności nas definiują, ale decyzje, które podejmujemy każdego dnia. Ta zmiana tożsamości to moment, w którym przestajesz być tą samą osobą, która zaczynała tę podróż. To nie jest tylko kwestia nowych nawyków, większej dyscypliny czy zdobytej wiedzy. To głęboka wewnętrzna transformacja, w której zaczynasz myśleć, działać i podejmować decyzje jak osoba, którą chcesz się stać. Identity Shift to przepustka do Twojego nowego poziomu. Wymaga odwagi, ale otwiera drzwi do możliwości, o których wcześniej nawet nie śniłaś. Wiem, co teraz myślisz. To nie jest dobry moment na inwestycje. Ile razy stojąc przed jakąś decyzją zaczynamy wątpić? Choć nasza intuicja podpowiada jedno, pojawiają się obawy, które zmieniają nasze podejście. Często towarzyszy nam strach przed nieznanym, lęk przed porażką, a także niepewność co do przyszłości. W takich chwilach decyzje stają się trudniejsze, a zamiast iść za pierwszym impulsem, zaczynamy szukać powodów, by się wycofać. Im więcej czasu mija, tym więcej powodów do tego, by nie działać. To naturalne. W końcu podejmowanie decyzji to zawsze balansowanie między ryzykiem a szansą. A tak jak powiedzieliśmy na początku, nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby się rozwijać. Jesteśmy stworzeni po to, żeby przetrwać.
Nie mam pieniędzy, to nie jest dobry moment, muszę porozmawiać z mężem. Dobrze wiemy, że nigdy nie chodzi o pieniądze. Umówmy się i bądźmy ze sobą szczere do bólu. To nie o pieniądze chodzi, ale o nasze priorytety. Nie namawiam Cię, byś tak jak ja wydawała ostatnie oszczędności, lecz jeśli wiesz, że inwestycja w konkretne narzędzie przybliży Cię do realizacji Twoich celów i misji, nigdy nie odkładaj siebie na później. Tylko podejmując odważne decyzje, otwierasz się na prawdziwy przełom. Pomyśl o swoich pieniądzach. Często leżą one w szafie, utkwione w ubraniach, których nie nosisz, zapomniane w Excelu lub zeszycie do planowania budżetu, którego nigdy nie prowadzisz. To nie kwestia braku środków, lecz świadomego wyboru priorytetów. Nie czekaj, aż wszystko się ułoży. Zrób to, co potrzebne, aby ruszyć do przodu i doświadczyć przełomowych momentów w swoim życiu. Problemem większości z nas jest to, że podejmujemy decyzje patrząc wstecz, przez pryzmat przeszłości, ograniczeń i starej wersji siebie. Kierujemy się tym, kim byłyśmy, zamiast tym, kim chcemy się stać. A prawdziwa zmiana następuje wtedy, gdy zaczynamy wybierać z poziomu naszej future self, tej wersji nas, która już osiągnęła to, do czego dążymy. Zamiast pytać, czy moja przeszłość pozwala mi na to, zapytaj, jaką decyzję podjęłaby osoba, którą chce się stać. Bo to nie czekanie na zmianę czyni nas nową wersją siebie, ale decyzje, które świadomie podejmujemy tu i teraz. Kilka miesięcy temu doświadczyłam przełomu. Przez kilka tygodni na moim ramieniu toczyła się walka. Anioł i diabeł, odwaga i strach. Od miesięcy planowałam wylot do Stanów na biznesową konferencję, ale im bliżej było tego terminu, tym bardziej odwlekałam decyzję o zakupie biletu. Zwlekałam tak długo, aż sprzedaż została zakończona. I wtedy stało się coś paradoksalnego. Nagle pragnęłam tego jeszcze bardziej. Jak zakazany owoc, który smakuje najlepiej, tak samo to, co wydaje się poza naszym zasięgiem, zaczyna nas przyciągać z jeszcze większą mocą. Ale zamiast się poddać, zadałam sobie jedno kluczowe pytanie. Co zrobiłaby moja future self? Wiedziałam, że znajdę sposób, by tam być, bo kiedy podejmujesz decyzję nie z poziomu lęku i ograniczeń, ale z poziomu tej wersji siebie, która już osiągnęła sukces, drzwi, które wydają się zamknięte, nagle zaczynają się otwierać. Czytałam wtedy książkę Potęga Intencji i uświadomiłam sobie coś fundamentalnego. Każdy z nas ma w sobie niesamowitą moc kreowania swojej rzeczywistości. Czy wierzysz w to, czy nie, cały czas kreujesz. Problem w tym, że często oddajemy naszą moc czynnikom zewnętrznym, okolicznościom, a nawet innym ludziom. Zwłaszcza kiedy za każdym razem masz podjąć jakąś decyzję, ale zamiast podejmować ją w zgodzie ze sobą, pytasz się wszystkich wokół.
Komu oddajesz swoją moc? Ja zadałam sobie wtedy jedno proste pytanie. A co, gdybym przez najbliższe 24 godziny działała z przekonaniem, że znajdę sposób, by być na tej konferencji? Nie minęła nawet doba, gdy dostałam wiadomość o ponownym otwarciu sprzedaży biletów. Weszłam na stronę internetową, uzupełniłam swoje dane i nic więcej. System nie poprosił mnie o płatność, a chwilę później na moim mailu pojawił się bilet. Brzmiało to zbyt pięknie, by było prawdziwe, więc byłam przekonana, że pewnie będę musiała zapłacić za niego na miejscu. Ale miałam już bilet, więc wiedziałam, że mogę lecieć, cel osiągnięty. Gdy doleciałam do Stanów i udałam się do rejestracji na konferencję, stało się coś jeszcze bardziej niezwykłego. Okazało się, że mój bilet jest już w pełni opłacony, a ja nie wydałam na niego ani jednego dolara. To doświadczenie tylko utwierdziło mnie w przekonaniu, że kiedy czegoś naprawdę pragniemy, kiedy działamy z intencją i podejmujemy decyzje z poziomu naszej przyszłej wersji siebie, cały świat zaczyna działać na naszą korzyść. Drzwi, które wydawały się zamknięte, nagle się otwierają, a rzeczy, które wydawały się poza naszym zasięgiem, same do nas przychodzą. To doświadczenie tylko utwierdziło mnie w tym, że kiedy coś naprawdę jest dla nas, życie znajduje sposób, by to do nas dotarło. Przypomniała mi się wtedy też historia opisana przez Joe Dispenzę w książce Jak zerwać z nałogiem bycia sobą, a konkretnie rozdział, w którym opowiada on o swojej córce i jej marzeniu o stażu we Włoszech. Córka Dispenzy bardzo pragnęła odbyć staż we Włoszech, ale początkowo wydawało się to dla niej niemożliwe. Nie miała wystarczających środków, możliwości, konkurencja była ogromna. Dispenza nauczył ją jednak, by nie koncentrowała się na tym, jak to się wydarzy, ale by zaczęła odczuwać w swoim ciele, jakby już się to stało. Miała wczuć się w emocje osoby, która właśnie spędziła fantastyczne letnie miesiące we Włoszech i żyje tą rzeczywistością. Zaczęła więc medytować, wizualizować siebie na tym stażu, czując radość, wdzięczność i ekscytację, jakby to już było jej życie. Kilka tygodni później zupełnie niespodziewanie otrzymała telefon i firma, do której aplikowała, miała dla niej miejsce. Co więcej, zaoferowano jej nie tylko staż, ale także pokrycie wszelkich kosztów pobytu. Stało się to, co wydawało się niemożliwe, bo zamiast skupiać się na przeszkodach, otworzyła się na możliwość. To samo wydarzyło się w moim przypadku. Gdy tylko podjęłam decyzję i zaufałam, że znajdę sposób, by znaleźć się na tej konferencji, świat odpowiedział. Bilet, który miałam zapłacić, został opłacony.
Wszechświecie, dziękuję. Nie zrobiłam nic więcej poza tym, że zdecydowałam, że tam będę. I to jest prawdziwa potęga intencji. Kiedy odpuszczasz kontrolę nad tym, jak, ale całą sobą wierzysz, że to już jest twoje, bo prowadzi cię jakaś większa siła, wszechświat zaczyna działać na twoją korzyść. Kiedy wybierasz siebie i podejmujesz odważne decyzje, życie rozkłada przed tobą czerwony dywan możliwości. A wisienką na torcie tego wyjazdu był powrót do Warszawy w biznes klasie zupełnie za darmo. Gdy dotarłam na lotnisko w Nowym Jorku, dowiedziałam się, że jest overbooking i na 99% nie polecę tym lotem. Zamiast jednak wpadać w panikę, pomyślałam: challenge accepted, potrzymaj mi maczę i patrz. Podobnie jak córka Dispenzy, która wizualizowała swój staż we Włoszech, ja utrzymywałam w sobie przekonanie, że jestem już w Warszawie, gdzie następnego dnia miałam prowadzić spotkanie mojego mentoringu. Nie dopuszczałam innej opcji. W myślach powtarzałam moją mantrę. Wszystko działa zawsze na moją korzyść. Utrzymywałam ten stan nawet kiedy zakończono boarding, a na lotnisku zgasły wszystkie call signs z napisem lot do Warszawy. Kilka chwil później podeszła do mnie osoba z obsługi lotniska i zamiast poinformować mnie o przesunięciu lotu, usłyszałam: Pani Kingo, mamy dla Pani miejsce w biznes klasie. Nie dopłaciłam ani centa. Wystarczyło podjąć decyzję, zaufać i działać z energią osoby, która już jest tam, gdzie chce być. Wiem, brzmi to bardzo prosto, ale kiedy ty wybierasz siebie, świat odpowiada. To tylko kilka historii, które pokazują, że mamy w sobie niesamowitą moc kreowania naszej rzeczywistości. O ile naprawdę w to uwierzymy i zaczniemy działać z poziomu naszej przyszłej wersji siebie. Wiem, że sceptycy mogą powiedzieć, to tylko przypadek, miałaś szczęście. To nie działa dla każdego. Ale czy na pewno? To tylko twoje przekonanie. A co jeśli to nie kwestia szczęścia, lecz energii, jaką wysyłamy w świat? Jeśli wciąż masz wątpliwości, polecam Ci książkę Joe Dispenzy Jak zerwać z nałogiem bycia sobą. To nie jest metafizyczna opowieść o pozytywnym myśleniu. To konkretna, naukowo udowodniona wiedza o tym, jak nasze myśli, emocje i intencje wpływają na naszą rzeczywistość. Bo świat nie daje nam tego, czego chcemy. Daje nam to, kim jesteśmy. Rzeczy działają, kiedy my działamy, kiedy odważnie podejmujemy decyzje, nawet jeśli nie mamy na czym się oprzeć, nawet jeśli nie mamy wszystkich odpowiedzi. Czasami to właśnie te momenty, kiedy wychodzimy ze swojej strefy komfortu, prowadzą nas do największych zmian. Wszystko zaczyna się od pierwszego kroku, od decyzji, by nie czekać na idealny moment, ale stworzyć go samemu. To nasza determinacja i wiara w siebie kształtują naszą rzeczywistość.
Zamykając ten podcast, zadam Ci pytanie. Jaką decyzję musisz podjąć dzisiaj, by Twoja przyszłość była w pełni zgodna z tym, kim chcesz się stać? Jeżeli ten odcinek dostarczył Ci wartości, czekam na Twoją recenzję w wiadomości prywatnej na profilu Ciao Kinga. Pod takim hasłem znajdziesz mnie na Instagramie. Jeśli chcesz podzielić się tym odcinkiem z szerszą publicznością, zachęcam Cię do udostępnienia go w mediach społecznościowych, a ja w ramach wdzięczności dla każdej osoby, która prześle mi screen z udostępnieniem odcinka, podzielę się dostępem do jednego z moich masterclassów na temat Instagrama. Do zobaczenia w kolejnym podcaście i pamiętaj, pewność siebie nie czeka, buduje się ją przez działanie. Do zobaczenia!